Jesteśmy w Fundacji Sprawnie Inaczej i wiem, że często w takich miejscach jest bardzo dużo ludzi, którzy mają talent, a często ten talent zauważany jest przez ewentualnie ich współuczestników takich miejsc, przez instruktorów, czasem przez rodzinę, a może niekoniecznie. A na naszej mapie talentów chcemy zobaczyć każdego, chcemy wyeksponować każdego, kto ma talent jakiś, bo tak jak mówię, każdy ma talent jakiś, by spełniać swoje zadanie, by działać najlepiej jak umie, bo wtedy miłość nastanie. Dla mnie Krzysztof Pleban, multitalent. Słuchajcie, zapraszam Was, zapraszamy serdecznie 25 października do Projektorni GAK na wielki finał Mapy Talentów Brzeźna. Pokażemy różnych ludzi dla mieszkańców i dla miłośników Brzeźna. Zapraszamy serdecznie, być może Ciebie. Pokaż swój talent na reszcie, reszcie, reszcie świata, reszcie Gdańska, reszcie Brzeźna. Zapraszam. Do zobaczenia. Dla mnie to jest po prostu genialne. To jest, no popatrz, różne rzeczy zbyteczne, takie, które trafiają na śmietnik i ktoś bierze i tworzy z tego taką oto sowę, mądra sowę. <laughs> A tutaj mamy po prostu pozdrowienia, pozdrowienia z Brzeźna, spełnienia nas najskrytszych marzeń. <laughs> Jeśli macie marzenia, to może one teraz doznają urzeczywistnienia.